Dzień dobry, pani Karolino.
Dzień dobry.
Wie pani co, ja dzwonię w takiej sprawie, bo chyba źle mnie pani zrozumiała i, i, i nie wiem, o co chodzi za bardzo.
Nagry- nagrywam, pani Aniu, nagrywam. Myślę, że pani, że pani dobrze zrozumiała i ja panią też dobrze zrozumiałam.
Dobrze, niech pani...
Co ze mną?
Ale ja nie rozumiem właśnie, ale nie, ja, ja nie rozumiem, o co chodzi.
Mhm. Mhm. Po co pani w tych...
Może mogłaby...
A po co pani w tych O D R-ach tam jeszcze siedzi, co? Za Unią jest pani? Przeciwko rolnikom jest pani?
Ale za...
Po co pani do mnie dzisiaj dzwoni?
Ale pani... Ale pani Karolina, chcę tylko wyjaśnić sytuację, o co chodzi.
No jaką sytuację chce pani wyjaśnić? Słucham.
No co się stało? <laughs> No byłam...
No właśnie, no, no coś, no co się stało? No, no słucham. Co się stało?
No byłam, byłam u pani na tym szkoleniu, co wtedy chodziliśmy na spacerze i szukałyśmy roślin. I chciał, i chcia, tak, i chciałam się po prostu zapytać, bo ja kupowałam od pani suszone y, zioła, to chciałam, nie miałam pod...
No, i co? Dziewannę, dziewannę pani kupowała na pewno?
Tak, i jeszcze kupowałam inne zioła na szyszki chmielu.
A skąd była dziewanna? A skąd była ta dziewanna?
No to to pani, ale pamięta pani tą sytuację w wypadku, jak pani była...
No i co, i dziewięć, dziewięć miesięcy pani teraz się przypomniało, że dziewanna nie jest podpisana dziewanną?
Tak, bo ja schowałam te ziółka i po prostu ich nie potrzebowałam, a
No to nie jest moja dziewanna.
a czy ja?
A ja nie wiem, gdzie pani ją kupiła. To nie jest moja dziewanna.
Ale e, pani Karolino, bo ja, ja, ja nic do pani, no nie wiem, no, no chciałam się zapytać, bo z panią przecież mieliśmy mieć kontakt i tak dalej.
No i co z tego, że no, no mieliśmy mieć kontakt i gdzie był ten kontakt? Gdzie pani była tyle miesięcy?
No właśnie miałam to schowane, to chyba dobrze, że nie potrzebowałam y, używać.
No nie, no proszę panią, zioła jak się kupuje, to się je zużywa na bieżąco. I ja doskonale i pamiętam panią, bo pani miała problemy podobno tutaj jakieś tam e, z zajściem w ciążę i tam jeszcze coś tam. No. I co koleżanki, co koleżanki doradziły?
No i, i, ale jakie koleżanki? Ja, pani Karolino, ja tu nie mam żadnych, y, nie wiem, dziwnych y, jakichś y, z Unii Europejskiej rzeczy, tak co pani tutaj mówi. Ja nie wiem, nie mam pojęcia, o co chodzi, bo schowałam po prostu do szafki te zioła i miałam to niepodpisane i stwierdziłam, że napiszę do pani, bo pani była taka serdeczna.
Na mojej dziewannie jest napisane dziewanna. Dziewanna jest napisane. A to jest wysypane, jest mieszanka wysypana i wsypana jakaś inna dziewanna. Nie wiem, co żeście kombinowały sobie, kobietki. Nie wiem.
Ale, ale co my miałyśmy kombinować, bo ja nie rozumiem.
A ja nie wiem, ja nie wiem, nagrywałyście na tym spacerze, nagrywałyście do iluminatów tam i ja nie wiem.
Ja...
Nie wiem, co wy tam sobie, nie wiem, nie wiem.
Ale...
Ale co my mogłyśmy? No, ale pani Karolino, pani chyba nas nie rozumie, my nic takiego, ja, nie, nic, ja nawet, ja jestem w szoku.
No ja, ja, nie, ja nie rozumiem, ja nie rozumiem ileś milionów Polek i Polaków, które po prostu nie protestują przeciwko temu, co się dzieje tutaj w Polsce. Nie rozumiem tego, naprawdę nie rozumiem. I dlaczego właśnie mnie próbujecie wszyscy zniszczyć i nie polecacie moich ziół. Nie ma sprzedaży moich ziół. I nie rozumiem tego.
Ale pani Karolino, nikt nie, sprze- nikt, nikt nie sprzedaje dalej pani ziół, a jeżeli pani chce się tutaj wystawiać gdzieś w Barlinku, to przecież, yy, ja rozumiem, no przecież każdy by skorzystał.
Nie rozumiem. Nie mam ochoty się tam wystawiać. Nie mam ochoty, nie mam ochoty się tam u was wystawiać.
Każdy by skorzystał.
Po tym, co tam się wydarzyło, to nie mam ochoty się wystawiać.
Ale ja nie rozumiem, nie wiem, co się wydarzyło, bo ja po tym spacerze nie wiem.
No to trudno, no to jak, no to jak pani nie wie, no to pani nie wie, no nie dowie się pani. Proszę wejść na, na stronę y, pani, która organizowała to spotkanie i się pani dowie. Wy ciągle nie wiecie, o czym ja mówię.
Bo wie pani, każdy ma swoje życie i, i, i po prostu nie wiem, nie wiem, no jak się, jeżeli się przydarzyła pani jakaś przykrość, to, to bardzo mi przykro, ale,
Nie należę do iluminatów i nie dam się wkręcić do iluminatów.
ale ja też nie należę do iluminatów.
No to nie wiem, do kogo pani tam należy. W każdym bądź razie koleżanka, tak jak napisałam, koleżanka, koleżanki tam już o stołki się starają i to tak idzie.
A to, to, to wie pani, to nie zależy, że jakaś koleżanka koleżanki, to przecież to nie jest moja wina, że to się składa.
No ale, ale dziesięć miesięcy, dziesięć miesięcy i pani się tutaj zgłasza z dziewanną. Ta dziewanna nie jest moja, ja pani powtarzam. Jeśli sprzedaję pojedyncze zioła i dziewannę, gdybym miała sprzedaży dziewannę, to jest napisane na tej niebieskiej karteczce dziewanna, a nie wsypana jakaś inna.
Ale tak, ale ja miałam, ale, ale miałam inne zioła od pani i one były wszystkie podpisane, tylko po prostu ta, ta dziewanna nie była podpisana, dlatego też nie wiedziałam, co to jest.
Nie jest to możliwe. Nie jest możliwe. Przesypała pani inną dziewannę. Kupiła pani gdzieś indziej dziewannę i przesypała pani dziewannę.
Ale po co miałabym to robić?
A ja nie wiem po co. Może oddać do sanepidu, może iść na policję z tym, może coś tam.
No, no co pani? No co pani?
Nie wiem, po tym, co mnie tam spotkało, to ja nie wiem, czego mogę się od was jeszcze spodziewać.
Matko Boska, ja nawet nie wiedziałam, że panią coś złego spotkało.
No, no, tak, zakry- zakrywanie jednego oka i tam takie różne inne rzeczy, także...
Dla, dla... Pani Karolino, ja nie wiem, o co chodzi. Ja nic, ja potem nawet nie, nie rozmawiałam o tym, no po prostu ja nie wiem, ja jestem w szoku ciężkim, bo wrzuca mnie pani na swój profil, a ja naprawdę nie miałam nic złego w zamiarze i nic, nic złego pani nie zrobiłam.
No to trudno, no to ma pani pecha po prostu dzisiaj. Jeszcze wrzucę na YouTube'a tą rozmowę. Proszę dalej tłumaczyć, proszę dalej tłumaczyć, wrzucę na YouTube'a.
No dobrze, no, no ale to chyba tak nie powinno wyglądać.
No tak to wygląda, tak to niestety wygląda. Jestem cały czas dyskryminowana we własnym kraju. I tak to właśnie wygląda.
Matko Boska, no to przykro mi bardzo, że jest pani dyskryminowana.
No to, no to właśnie, w końcu może się wszyscy obudzicie, jak to wygląda. Jak są zniszczeni rolnicy, jak są ostatnie gospodarstwa niszczone na terenie tutaj Polski. I nikt z tym nic nie robi.
Pani Karolino, ale, ale pani Karolino, a skąd,
Wszyscy idą tylko do koryta. Wszyscy, proszę mi już dać spokój. Wszyscy idą do koryta, do koryta tylko i żeby tylko tam załapać i żeby gminy, urzędy istniały i nic więcej.
ale skąd pani wie,
Rolnictwo was nie interesuje. Więc dzisiaj się pani dowiedziałam.
ale skąd pani wie, ale skąd pani wie, czy na przykład nie bierze, czy ja jako ja, ja nie biorę na przykład udziału w takich strajkach, czy nie popieram tych strajków, a pani mnie ze mnie zrobiła nie wiem kogo.
No i co z tymi strajkami? Proszę mi powiedzieć, i co z tymi strajkami? Kto straj-, strajkuje? Kto z rolników strajkuje? Ci, co są po prostu w tych spółeczkach uwikłanych korporacyjnych?
No strajkują też ci mali rolnicy, co mają do trzydziestu hektarów.
Jacy mali rolnicy? Wyciągacie ich na ulicę, żeby później ich zniszczyć? Naciągacie ich, żeby dopłaty tylko były?
No dobrze, dobrze. Pa, pani, pani Karolino, proszę, bo to jest już mowa nienawiści i ja po prostu nie chcę, ja nie chcę brać w tym udziału.
Jaka mowa nienawiści? Jaka, słucham, słucham, jaka mowa jest nienawiści?
Proszę pani, ja nie chcę brać w tym, ja, nie, ja tylko chciałam się zapytać, co to jest.
Słucham, jaka jest mowa nienawiści?
Przykro mi.
Co to jest mowa nienawiści?
Przykro mi z panią, ja nie chcę już z panią, ja nie chcę już z panią rozmawiać.
Pytam się.
Do widzenia.
Po co jest ta, jaka jest ta mowa nienawiści? No właśnie. To jest właśnie mowa nienawiści. Niszczenie normalnego człowieka. To jest ich mowa nienawiści. dziesiątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego w Barlinku byłam w zeszłym roku, jak sobie przypominam, to w czerwcu albo w lipcu, coś, coś właśnie, coś właśnie w tych miesiącach. Miesiąc czasu czekałam na to spotkanie, pani się ze mną kontaktowała. Ta pani akurat wpadła, wpadła na chwilę, na chwilę do końca nie była na tym spotkaniu. Ja mam pamięć dobrą, bardzo dobrą, bardzo dobrą. A tak jak powiedziałam, wyciągacie tych rolników na ulicę po to, żeby ich policzyć. Tak jak tutaj wciągaliście przez te trzy lata w różnego rodzaju protesty, tak to się dzieje teraz. Także wszystkiego dobrego, spokojnej nocy, nauczycie się nie przyłazić do mnie, tak jak powiedziałam już ile razy. Nie chcesz, nie kupujesz. I koniec.